Jaszczurka, bezpieczne lądowanie mistrza, Kamil Stoch i jego finansowa przyszłość. Czy pięć tysięcy to horrendalna kwota? Narta i but narciarski, worek z pieniędzmi. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przejdzie do historii polskiego sportu jako czas pożegnań, które wyciskają łzy z oczu nawet najtwardszym kibicom. Kamil Stoch, rakieta z zębu, trzykrotny mistrz olimpijski i człowiek, który nauczył nas, że skoki narciarskie to sztuka, a nie tylko sport, oficjalnie kończy swoją wielką podróż. Sezon dwa tysiące dwudziesty piąty i dwa tysiące dwudziesty szósty rok jest jego ostatnim, a to oznacza, że czas porozmawiać o tym, co czeka legendę na sportowej emeryturze. Nagłówki krzyczą o horrendalnych kwotach, ale jaka jest rzeczywistość? Przyjrzyjmy się twardym liczbom i planom człowieka, który z wysokości skoczni schodzi prosto do rodzinnego Zakopanego. W polskim systemie prawnym wybitni sportowcy mogą liczyć na szczególne podziękowanie od państwa. Jako wielokrotny złoty medalista igrzysk, Kamil Stoch ma zagwarantowaną tak zwaną emeryturę olimpijską. Konkretna kwota: od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku świadczenie to zostało zwaloryzowane i wynosi dokładnie pięć jeden jeden sześć dziewięć dziewięć złotych netto miesięcznie. Zasady gry: pieniądze te są nieopodatkowane i wypłacane dożywotnio. Nie jest to jednak automat. Aby otrzymać przelew, sportowiec musi definitywnie zakończyć karierę, posiadać polskie obywatelstwo i nie być karanym. Cierpliwość popłaca. Tu pojawia się najważniejszy szczegół. Kamil Stoch ma obecnie trzydzieści osiem lat. Przepisy są nieubłagane, świadczenie przysługuje dopiero po ukończeniu czterdziestego roku życia. Oznacza to, że mimo pożegnania ze skocznią w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, mistrz na pierwszy olimpijski przelew poczeka do maja dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Czy pięć tysięcy złotych to horrendalna kwota? Dla wielu Polaków to solidna podstawa domowego budżetu, jednak w skali globalnego sukcesu, jaki odniósł Stoch, jest to raczej godny, stały dodatek, a nie majątek, który pozwoliłby na życie w luksusach bez żadnej innej aktywności. Kamil Stoch to jednak nie tylko skoczek, to sprawny przedsiębiorca, który wraz z żoną, Ewą Bilan-Stoch, od lat buduje swoje imperium. Plany na rok dwa tysiące dwudziesty szósty i kolejne lata są już bardzo konkretne. Centrum dowodzenia w Zakopanem, sklep i galeria trofeów, znane jako Kamiland, to miejsce, któremu Stoch chce poświęcić swój wolny czas. Jak sam żartobliwie przyznaje, kamilandowe elfy, pracownicy, dostaną teraz solidne wsparcie od samego szefa. Czapki, które podbiły Polskę, biznes oparty na sprzedaży charakterystycznych nakryć głowy to stabilne źródło dochodu, które Kamil zamierza dalej rozwijać. Działacz i mentor, Stoch nie zamierza całkowicie odcinać się od skoczni. Planuje wejść głębiej w struktury swojego klubu, by dzielić się wiedzą z następcami.
Przez ponad dwie dekady życie Kamila Stocha było podporządkowane reżimowi: hotel, skocznia, o lotnisko. Ewa Bilan-Stoch, żona, menedżerka i fotografka w jednej osobie, towarzyszyła mu w tej drodze od dwa tysiące dziesiątego roku, często pozostając w cieniu wielkich sukcesów męża. W lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego roku para planuje wielką zmianę. Chcą podróżować, ale tym razem bez presji wyniku, bez sprawdzania siły wiatru i bez nart w bagażu. To ma być czas na nadrabianie zaległości w prywatnym życiu, które przez lata było wystawione na widok publiczny, a jednocześnie starannie przez nich chronione. Kamil Stoch odchodzi ze sportu tak, jak na nim trwał, z nieprawdopodobną klasą. Nie czekał na spadek formy, nie odchodzi w atmosferze skandalu. Zabezpieczony finansowo przez lata sukcesów, kontraktów sponsorskich i nadchodzącą emeryturę olimpijską, może ze spokojem patrzeć w przyszłość. Dla nas, kibiców, pięć jeden jeden sześć dziewięć dziewięć Z E to tylko liczba. Dla Kamila to symbol uznania od kraju, któremu dał setki powodów do dumy. Prawdziwa wartość jego emerytury kryje się jednak w spokoju, który wypracował sobie ciężką pracą od dziecka w zębie aż po szczyty w Soczi i Pjongczangu.